W niedzielę dwudziestego czwartego marca na hali sportowo-widowiskowej w Międzyrzeczu odbył się wielkanocny turniej tenisa stołowego.
Organizatorem jest Międzyrzecki Ośrodek Sportu i Wypoczynku oczywiście, a my chcemy popularyzować tenis stołowy. Zaczęliśmy już parę lat temu. Były różne frekwencje, bo było i dziesięć osób, było ponad czterdzieści osób. Myślimy, że przynajmniej tak jak rozmawiamy z uczestnikami, jest chęć tego, więc postanowiliśmy po raz kolejny zorganizować ten turniej. Jak widać, są chętni, bo jest ponad dwadzieścia osób uczestników w dniu dzisiejszym, także myślę, że jest może nie parcie, ale jest potrzeba organizacji turniejów tenisa stołowego. Dwa, ma to też na celu, ponieważ jest to turniej nie tylko dla dzieci, ale i dorosłych, gdzie gros tych ludzi grało w tenisa, mo-, może nie zawodowo, ale już ładnych parę lat potrafią grać. Jeszcze za świętej pamięci trenowali za świętej pamięci pana Jana Nowaka i potrafią przekazać też tej młodzieży, która tu z nimi gra, umiejętności swoje i po-, do-, doradzić, jak powinno się zachowywać przy stole.
Sport zawsze uprawiałem amatorsko. Jeżeli chodzi o tenis stołowy, to przestałem go uprawiać, no myślę, że z trzydzieści lat temu. Ale nasunęła mi się też taka, takie wspomnienie przy okazji tego turnieju. Kiedyś były organizowane w Międzyrzeczu między innymi Grand Prix Międzyrzecza. Było organizowane przez wielkiego człowieka, sympatyka sportu, pana Józefa Matysiaka. I w pewien sposób, widząc ogłoszenie o tym turnieju, wróciłem myślami do tamtych, do tamtych czasów, do tych wspomnień. No i spotykam dzisiaj też wielu kolegów, którzy w tamtym okresie ze mną grali, z czego się bardzo cieszę i zapraszam wszystkich do uprawiania tenisa stołowego. Mam nadzieję również, że pan dyrektor Międzyrzeckiego Ośrodka Sportu i Wypoczynku tym turniejem zapoczątkuje regularne turnieje. Może wrócimy właśnie do takiej formuły, jak była w trzydzieści lat temu, kiedy to organizował pan Józef Matysiak, kiedy co miesiąc odbywał się jeden turniej pod egidą właśnie Grand Prix Międzyrzecza. Była to świetna okazja przede wszystkim do dobrej zabawy, do spotkania się z kolegami i przede wszystkim do ruchu, tak? Bo tego nam chyba wszystkim dzisiaj brakuje.
Ja uważam, że przy każdym sporcie podstawą jest, przy każdej dyscyplinie sportu, po pierwsze koordynacja ruchowa, bo bez koordynacji ruchowej niestety w żadnym sporcie, a w tenisie stołowym tym bardziej, gdzie ta piłeczka naprawdę jest szybka, trzeba być zwrotnym, trzeba być gibkim. To są takie podstawy, a do, do, do tego no, dochodzą już później sprawy techniczne, czyli prowadzenie rakietki, ułożenie ciała. To, to są już rzeczy, które poznaje się z czasem.